Dzień dobry, z tej strony Ewa, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witajcie yy, zakręceni na punkcie zdrapek. Mam zdrapki, a jakże? Oczywiście moje ulubione i jeszcze jedną dodatkową. Niech... Więc yy, zdrapiemy, moi, drapiemy, moi drodzy, nie czekamy, zostańcie ze mną, oglądajcie i będziemy drapać. No i co tutaj? Zdrap party za dziesięć złotych, numer szesnaście. Drapmy, może coś znajdziemy fajnego. Co tu trzeba znaleźć? Czapeczkę, tak? Awokado, muszka, dzwonek, wow, czapka. No, powiem Wam, że ja tego naprawdę się nie spodziewałam. dziesięć złotych. Jest zwrocik od razu. No, miejmy nadzieję, że to nie będzie tylko jedna ta czapka, że jeszcze będzie ich kilka w tej zdrapce, ale na razie się nie zanosi. Wiśnia, aparat, prezent, but, sukienka, perła, torba, naszyjnik. <laughs> Nie, no zobaczcie, jest druga czapka. Co to za niespodzianka. dziesięć złotych kolejne. <laughs> Ale mega. Lustro, pierścień i, i róża. Ale początek. Dobrze, drapmy teraz szczęśliwe linie z numerem dwadzieścia cztery. Żadna tutaj linia się nie utworzyła, ale wszystko przed nami. Garniec i tęcza. Jest tęcza, jest garniec, jeden, drugi i tęcza. I tutaj jeszcze jest tęcza. Kolejne dwa, sakwa i słońce. Słońce jest. Słońce jest. I co jeszcze? I jest jeszcze tutaj sakwa. Gwiazda i, i klucz. Gwiazda i klucz. Nic tutaj ja nie widziałam. Cytryna i, i biedronka. Jest cytryna. Jest kolejna cytryna, ale więcej nic tutaj nie ma. Trefl, podkowa. Trefl i podkowa. Niestety wiśnia musiała się tutaj wcisnąć.
Są różne litery, także zdrapka przegrana. Owocowa eksplozja z numerem trzydzieści osiem. Szukamy awokado i, i melon. Awokado, jedno, drugie, trzecie. Tutaj są z kolei melony. Też trzy sztuki. Jeszcze awokado. Kolejne awokado. Kolejne melony, awokado. Wow, ile symboli. No sporo, sporo. A teraz może nie być nic. Truskawka i, i, i ananas. Jest truskawka. Jest truskawka, jest ananas. I jeszcze nawet truskawki są tutaj. I ananasy. I co tu jeszcze? I tutaj jeszcze ananasy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. No i fajnie. Co dalej? Figa i banan. Figa i banan. No powiem Wam, że super, bo jest linia. Co tu mamy? Zwrocik. Rewelacja. Co? Znowu linia? Banany znowu dają linię. Cóż tu mamy? pięć złotych. Jeszcze tutaj jest banan. Jeszcze tutaj są banany. I zobaczcie, tutaj znowu są banany i znów jest linia. Nie, no zobaczcie, piętnaście złotych, czyli mamy dwadzieścia pięć złotych. Ale mamy jeszcze jeden symbol, moi kochani. Wiśnia. Tu jest wiśnia, tu jest wiśnia i jest kolejna linia i jest pięć złotych, czyli mamy trzydzieści złotych. No gdzie to zapisać? Jeszcze tutaj jest, z tego wszystkiego nie zdrapałam wszystkich fig, bo już się podpaliłam, że jest wygrana. Dobra, zdrapane. Teraz zobaczmy sobie te kontrolne. To jest trzy razy S, więc zobaczymy, co to jest owocowa. trzy razy S to jest, moi drodzy, trzydzieści złotych i tutaj jest trzydzieści złotych. Co to za dzień? Co to za dzień? Coś wspaniałego. Dobrze, odkładamy. Kolejna, bo skoro tak dobrze idzie, numer piętnaście, to jest super linia, drapiemy. Słoń, I sakwa. Słoń i sakwa. Słoń jest. Zobaczcie, znowu jest linia. Słoń i sakwa. pięć złotych zwrot. No po prostu, no po prostu coś jest w powietrzu, ewidentnie. Jest jakieś, są dobre fluidy dla mnie i, i lecą wygrane. Wygrana za wygraną. Jak się cieszę. Cytryna i biedronka. Biedronka. Tu kolejne dwie biedronki. I jeszcze tutaj biedronka. Kolejne dwie linie. Diament i ptak. Diament. Ptak jest. Ptak jest. Co tu jeszcze będzie? Na razie nic. Moneta i, i czapka. Moneta jest. Czapka też jest. Kolejna czapka. I czapka i moneta. I dwa kolejne symbole. Rolki i księżyc. Rolki, rolki, kolejne rolki. I tyle. Aha, i tyle. I tyle, bo to już koniec. Trzy razy B to jest, moi drodzy, zwrot pięć złotych. Paradiso z numerem dziewiątym. Drapiemy, szukamy, bo dobrze idzie, więc może tak będzie do końca. Kompas i krab. Co tu w pierwszym mamy? Tu w pierwszym nie ma nic. W drugim tutaj jest kompas. Tu jest krab. I tu po lewo nie ma nic. Tutaj są kompasy. Jeden, drugi i trzeci. To by było na tyle. Bluzka i, i liść. Bluzka i liść. Tu nie ma nic. Tu jest bluzka. Yy, tu po prawej nie ma, je, jest. Jest bluzka jednak. I na dole jest liść. I to by było chyba na tyle. Kolejne dwa. Termometr i kapelusz. Jest kapelusz.
Jest termometr. I na dole jest termometr i jest kapelusz. To chyba wszystko. Kolejne dwa symbole, torba i, i łódź. Torba jest. Tutaj nie ma. Tu po prawej, co my tu mamy? Jest łódź. Jest łódź. I na dole jest łódź. I coś jeszcze? Mm, nie ma. Dobrze. Kolejne dwa, flaming i tęcza. Tęcza. Kolejna tęcza. Jest coraz więcej możliwości na linię. Flaming i tęcza. Jest kolejna tęcza. A tutaj jest flaming i nawet jeszcze tęcza. Dobrze, kolejne dwa. Parasol i fala. Co my tu mamy? Mamy falę. Mamy falę. Tutaj też mamy falę. Tu mamy dwa parasole. I na dole, czy coś dołożymy jeszcze? Nie dołożymy nic. Latarnia i żółw. Latarnia i żółw. Jest żółw. Jest żółw. Tutaj nie ma już nic, a tutaj jest latarnia i żółw. I nic więcej nie ma. Powiem Wam, że bardzo dobrze szło, bardzo dobrze szło, ale zdechło i nie ma. Są różne. I tak oto tym sposobem doszliśmy do końca, bo tutaj jest ostatnia zdrapka, ekstra linia z numerem jedenastym, więc drapmy. Pełni nadziei jesteśmy, więc drapmy. Leżak i słoń. Leżak i słoń. Jest słoń. Jest słoń. I co jeszcze? I wyobraźcie sobie, że już nic. Gwiazda i, i klucz.
Jest gwiazda. Jest gwiazda, jedna jedyna na razie. Jest klucz. Jest jeszcze gwiazda. I tu jest jeszcze klucz. Kolejne dwa. Podkowa i, i wiatrak. Podkowa. Podkowa. Jest wiatrak. Co tu jeszcze będzie? Kolejny wiatrak. I jeszcze jeden. I jeszcze tu jest wiatrak. Kolejne dwa symbole, kwiat i serce. E, tu jeszcze był wiatrak, tak? Więc go zdrapuję. A teraz szukamy kwiat, serce. Jest kolejne serce. Jest kolejne serce tutaj. Kwiata nie ma. No niestety. Diament i biedronka. Biedronka, diament, biedronka. Łodzie chyba raczej linii nie utworzą, ani monety. Diament i biedronka. Jest jeszcze jedna biedronka. I tutaj niżej jeszcze biedronka. I co na końcu? Jeszcze jedna biedronka. Dobrze. Piłka i rolki. Co my tu mamy? Piłka i rolki. No zobaczcie, do cholery nic nie było. I kapcie. Czy kapcie rzutem na taśmę zrobią linię? No chyba się nie zanosi na to, bo są spore braki. Wszędzie jest jakiś dodatkowy symbol. Nawet nie jeden. Zobaczmy sobie te litery. P, C, F, całkiem różne. Więc yy, no tu się akurat nie udało. Paradiso też nie poszło.
Super linia dała nam zwrocik pięć złotych. Tutaj owocowa, owocowa dała nam aż trzydzieści złotych. Ta mała linia niestety nie dała nam wygranej, ale tutaj party, nasza dodatkowa zdrapka na dzisiaj dała nam też dwadzieścia złotych, czyli jest pięćdziesiąt pięć złotych, moi kochani. pięćdziesiąt pięć złotych, jak się cieszę. Fajnie. Pozdrawiam Was bardzo, oglądajcie mnie, subskrybujcie. Żegnam się z Wami, do zobaczenia, do widzenia, pa!